Czas nauczyć cię szacunku, mały człowieczku.
Ktoś taki jak ty. Wiem, że wszyscy macie na to ochotę.
Ta. Myślę, że zbłądziłeś. Nie używasz już nawet jego imienia.
No, i tylko dlatego jeszcze żyję, brachu. Gambit to szansa na odkupienie. <laughs> Dla wszystkich.
Zawsze się bałeś, że Shin cię dopadnie. Wybacz, stary druhu.
Za tobą. O rany. Spokojnie. Tylko spokojnie.
Dredgen.
Już nie. Teraz mówią mi włóczęga.
Dowiodłeś swej wartości. Przyjmij ten dar od dziewiątki.
Dar? Jaki dar?